I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dead Space Martwa Przestrzeń. Yo, co się stało?
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na. Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Wielce, kurwa, fuj, zajebiście, cudowne! TravisTheRudyFox poleca, zapraszam na mój kanał. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Czy ty naprawdę musiałeś się tak zgliczować? Czy twoja koegzystencja nie mogła się opierać na żadnym innym rzeczu? <laughs> Cicho bądź. Nikodem. Nikodem jest hamem. Cześć! <laughs> To nam dali tak specjalnie, żebyśmy się pobawili. Cześć. Ile mam tej amunicji pulsacyjnej? Raz, dwa, trzy i tego sześć. Dobra, fajnie. Lubię takie bajersy. Ultra bajer. Bajer pompka. Ciućmy! Mam dwadzieścia osiem lat, wyjebali mnie z roboty, robię pojebany rap i strzelam nekromorfom w stopy. Typy myślą, że mam hajs, a ja w kółko plasma cutter. Taki zajebisty rap. Yo. A tamten granat był tak zniweczony. Później na większych ulepszeniach one mają większe zasięgi. Gdzie ty uciekasz? Wracaj tu. Więc jest większy sens w używaniu ich. Albo po prostu trzeba dobrze wymierzyć właśnie, gdzie się go strzeli. Bo inaczej, no widzieliście, troszeczkę niefajnie to wyszło. Nikodem, ty już tutaj? To jest Nik- wujek Nikodem. I jemu przestrzeliwujemy nóżki i nie pozwalamy, żeby mu brzuszek, w brzuszek coś się stało, bo jeżeli mu brzuszek rozwalimy, to zgadnijcie, co z niego wyjdzie. Te małe, skaczące na nas cholerstwa, które będziemy musieli tak strzepywać z siebie. I wierzcie mi, to jest niefajne. To jest niefajne. Bo jemu z brzuszka one wyskoczą, a potem one dalej na, e, żyją. I to jest duży problem. Eee... Później cię podniosę.
Dobra. Mammo jest. Pozużywa się trochę tej broni i będzie luzik. Meh. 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 Ech. <laughs> Lubię to. Lubię to. Lubię, jak kobieta drapie mnie za łóżkiem i merda mym ogonkiem. <laughs> Kurwa. <laughs> Ja to, to czasami frazy jestem takim walne. Patrzcie, taki jeden Stasis Pack dwa i pół daje, a taki semikonstruktor trójkę. Naprawdę jest spoko sprzedawać te bajery. Ale zobaczcie, ile też trzeba się nawracać czasami do, do sklepu, no nie? Ale co, to nie problem jest. Dobra. O, fajnie. Kinetyczna pierdółka, znaczy kinetyczna, yy, power node. Szkoda, że Isaac nie umie zeskakiwać. Strasznie mi, yy, mi się podoba Dead Space trójka, <laughs> dlatego dałem mojemu koledze na osiemnastkę. Gierka zajebista w przednia, tylko jest tam taka sprawa. Gierka jest genialna, yy, skupia na sobie najważniejszy element Dead Space'a. Brutalne zabijanie, bo ta gra nie miała być horrorem, ona miała być horrorem, ale opartym o brutalność i obrzydliwość. Tak naprawdę to, że ludzie mówią, że a nie, bo Dead Space dwa to już nie jest ten sam horror co jedynka. No powiedzcie mi, po, postraszyliście się troszeczkę w jedynce, a potem już tylko nasuwaliście. No to macie schemat. Macie schemat, bardzo prosty schemat. To nie ma tak, że ta gierka ma być straszna przez cały czas, coś tam, uga buga, dzikie węże. Tylko ona do pewnego momentu jest straszna, ale ona bardziej jest horrorem gore.
Ignition sequence initiated. Please stand by.
Cześć. Horacy! I Ryszard Ochódzki. O wow, więcej was jest na hardzie.
Engines ready. Please confirm ignition.
Cudownie. I teraz zbieramy tutaj wszyściutko. Może znajdzie się odrobinę więcej miejsca. Gdzie jest mój pół, półprzewodnik? <gasps> Nie! No nie! Gdzie on? On nie mógł przepaść. Przewod... O Jezus! <laughs> Dobra, nie starcza mi troszeczkę miejsca. Coś tu trzeba będzie wywalić. A, szkoda mi jest to wywalać. Szkoda też mi jest amunicję wywalać.
Wiecie co, ja Reapera nie będę jednak używać, tak więc mogę to spokojnie sobie wydropnąć. Ewentualnie mogę później wrócić w przyszłości tutaj. Na pewno, wiecie co, na pewno tutaj wrócę jeszcze raz sobie, jak tutaj wszystko pozdobywam. A może nawet zrobię to jeszcze raz, bo zobaczycie, co dokładniej tutaj... Aha, to jest zamknięte, dobra. Tak więc no, no musimy teraz odpalić tutaj ten silniczek, no nie? Kurde, ale bieda. O, jeszcze jeden moduł stazy, dobra. Co tu mogę wywalić? Co tu mogę wywalić? No... Chyba jestem zmuszony jednak... No nie chce mi się wywalać amunicji, no bo cholera jasna. Dobra, na pewno się tu wrócę jeszcze raz, wiecie? Bo szkoda, aż naprawdę zostawię tutaj takie pierdółki fajne. Bo to jednak jest coś, na czym można sobie troszeczkę hajsu nazbierać. A ja jestem dosyć skąpy w tej kwestii. Tutaj hajs jest bardzo ważnym elementem. Kurde blaszka, chodź tu. W ogóle to wygląda jak takie świecące... <laughs> TravisTheRudyFox. Zapraszam na mój kanał. Dobra. Tu się jeszcze odstawi tak i idziemy. Puf. Fiu.
Engines firing.
Ja tak mam w samochodzie swoim. <laughs> Jak skaczą jak w dubstepie jakimś. O! Widzicie, ile tego tutaj jest? A to co? A tak, ten Reaper Bladesy. Wszystko tu się ustawi na środek, że jak wrócimy, to to nie rozpędzi się gdziekolwiek. Dobra, ty tam możesz akurat sobie iść. Mało cię, e, mało mnie obchodzisz. No ale zobaczcie, to na przykład to są drogie rzeczy. Tego nie można tak po prostu zostawić, ziom. Trzeba mieć troszeczkę szacunku do rzeczy materialnych i niematerialnych. Zwłaszcza do mojej broni. A ty mojej broni nie szanujesz, dlatego muszę cię zlikwidować. Dobra.
It's working. We're online and functional. Finally, some good news. Get a tram to the bridge, Isaac. I'm gonna take us back into a geostation.
Wait, wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline.
On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it.
God damn it! I'll start working on it from here. Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
Isaac. Isaac, where are you? It's me, Nicole.
Nicole. Nicole, czy... Nicorette, Jezus! Tak coś... Czy ja coś słyszę? A tu wyskakuje taki cieć. Dobra. O, dużo tego będzie do zbierania. Ale dobrze. Mnie to pasuje.
Eee, na pewno jeden power node się teraz kupi. Dobra. Tutaj się posprzedaje. Te stazy, te wszystkie pierdółki. Medium, stasis, stasis, ee, line racksy się zostawi, ale jeden medium pack. I tutaj jeszcze jeden power node się kupi, a co? Bo tylko dwadzieścia tysięcy potrzebuję do kolejnego suita mieć zostawione. No i się wrócimy jeszcze raz do tamtego miejsca, żeby wszystko sobie pozdobywać. Ogólnie ja będę jeździć na tych dużych apteczkach, bo jak widzicie, nie, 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 nie jest ciężko tutaj unikać pocisków przeciwników, wszystkiego. Nie jest to takie trudne, tak więc no bez spiny można po prostu sobie yy, od-, sprzedawać te apteczki, wszystko. Nie ma z tym problemu. Wa-, wa-, najważniejsze jest tutaj zbieranie hajsu. Hajs jest tutaj podstawą podstaw. No i teraz patrzcie się, tam wrócimy, wyzbieramy wszystko, będzie genialnie. Proszę bardzo. Nie wiem, od czego są te nagłe spadki F P S-ów, bo jak tutaj jest tyle pary tego wszystkiego, no to wszystko pięknie działa. Poważnie jeszcze mi miejsca brakuje, to jest jakieś niebotyczne. To drobne, nie chcę tego. No nie! Idź mnie stąd. To drobne i to drobne. Świetnie. Tak ja mogę pracować. Proszę, trzy, sześć i ten cały power node jeden. <laughs> Jak tam jiggluję, to zobaczcie. Jiggle, jiggle, jiggle. Dobra. Wracamy się i idziemy do kolejnego chapteru. Sorry, że tutaj się tak wracałem, ale wierzcie mi, akurat w tej gierce, podobnie chyba w Resident Evil cztery było, e, że trzeba wracać się kilka razy do różnych miejsc, żeby jak najwięcej hajsu pozdobywać, bo wtedy się bardziej nam opłaca ulepszanie broni, wszyst-, wszelkiego takiego bajeru. Nie jestem pewien, ale chyba twórcy Dead Space'a mówili, że oni się troszeczkę wzorowali na, na tym, na Residencie, bądź na innych gierkach. No idź mi do przodu. Tego pokroju, gdzie się właśnie upgrade'uje nasze przedmioty. Gdzie gi-, gierka jest mimo wszystko liniowa, nie ma zbyt dużo możliwości wyborów i takich tych rzeczy, ale wiecie, o co chodzi. Cześć. Reaper Blades. Dwa i pół tysiąca. Czajcie to? To są naprawdę duże pieniądze. Dobra. I teraz pójdziemy sobie do naszego warsztatu. Warsztat chyba był w tamtą stronę. Zaraz zobaczymy na mapie. Jezus, ta mapa jest taka niewygodna. E... Tak, tam. Dobra.
Sru. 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 I teraz ulepszymy sobie plasma cutter jeszcze bardziej. Plasma cutter chcę ulepszyć mimo wszystko. Eee, plasma cutter i teraz patrzcie, plasma cutter pyk. A, stryk, stryk i gitara. Czy chcę szybkość sobie ulepszać? Wiecie co, na razie nie będę tych bajerów ulepszał. A w line gun idę tutaj? Wiecie co, min tu o wiele bardziej się opłaca, bo minę i szerokość tego promienia, który wywalamy. To mi się bardziej e, podoba. O wiele bardziej. No, to teraz już mamy konkretną siłę naszych broni. Jest już jakaś pompa z tego. Dobra. No, to zostaje nam tylko pójść e, do kolejnego chapteru. Sru. Dwa i pół tysiąca za jeden stasis pack. To nie wiem, jak ktoś może to sobie przechowywać. No to o wiele, o, co, totalnie się opłaca sprzedawać. Ile ja tam tej stazy używam? Chyba pojedynczo, a ładuje się przy tych normalnych stacjach. Chyba tylko raz był jeden moment, gdzie użyłem całej paczki stazy. Dobra, zapisujemy progres. Course correction. Korekcja kursu. I teraz obliter-, obliteration imminent.
Isaac, come in. Kendra's right. The A D S is completely shot. I'll need your help to fix this. Kendra, if you can hear me, see if you can get into the ship's reports. It sounds like you have better access from there.
When were you going to tell us about the artifact, Hammond? This marker.
I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet.
It's on the ship?
In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is.
Really? C E C didn't know anything about it. You're lying.
Back off! I am not the bad guy here. We're all shaky right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it. We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Hammond out.
Okej. Dobra. Mm. Troszeczkę jeszcze posunę do przodu. Albo wiecie co, ja chyba w tym momencie już zakończę ten odcinek. Tak więc miło mi było, fajnie popatrzyliście, jak tutaj się ulepsza wszystkie bronie i tak, znaczy bronie, no, jak tu na mniej więcej potrzeba ostrożnie podchodzić i yy, ekonomicznie do rozgrywki, żeby mieć tam jak najwięcej fajnych bajerów. No. Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, pa!